Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Otworzymy sobie brakujące puszki, które mi brakują. Udało mi się je tutaj zakupić. I to są z ekstra, tam w ogóle nie otwierają chyba puszek. <clears throat> Tu są trzy ekstra. I jedna, która tyle puszek już miałem z tej edycji i kurde nie miałem tylko i wyłącznie tej, więc to sobie najpierw otworzymy. Oczywiście szanse na jakieś tutaj mamy chyba tarcze, tak? Tu są to Alabę taką kiedyś trafiliśmy. I relikty. <clears throat> Oczywiście przy moim szczęściu już w euro to pokazałem, że jest kurwa ciulowe. <clears throat> Przepraszam, ale coś mnie kaszel męczy ostatnio. Pewnie jak większość Polski. Pyk. Leo. Donnarumma. Posklejane. Vini i Jack Grealish. Pięknie, brakowało mi. Szczerze tego bym nie otwierał nawet, ale już otworzymy. Może jakiś autograf. Chociaż nie wiem, czy autograf nie jest w puszkach oddzielnie. Dwa razy ten sam? O nie, oni tak samo stoją. Więc tak mi się <clears throat> coś mocno wydaje, że jak już są autografy, to są pakowane oddzielnie, coś jak te relikty. Ale zawsze warto sobie otworzyć. Coś się też posklejało. Wystawało. Właśnie, ale jest jakiś black, o. No to już jest spoko. Tuta, finisher. No ale to Tomek Müller. Tego mieliśmy tyle, że <clears throat> lepiej nie pytać. Dobra, to zamykamy puszkę, zamykamy, żeby był porządek. To wyrzucamy, lecimy. Może Red Hot Heroes, Gavi, Rodrigo, Sane i Rashford. Tu można trafić co? A, takiego ładnego Jamalka albo Haalanda. Też by było fajnie. Ale oczywiście my nie trafiamy nic, bo jakby inaczej. <clears throat> Ładne te karty są. Gavi, Rodrigo, Sane. Z tego mam trochę braków, więc tutaj jakieś kluby 100, Pro Elitki i coś jeszcze trochę by mogło uratować. Bo mówię, wiem, że jakieś braki tam na pewno są z tej kolekcji. Trochę tego tam coś otwierałem, ale Martinez. Klub 100 Putellas. Chyba ją akurat mam. Wiem, że na pewno Schmeichel, Totti. Ktoś tam jeszcze mi brakuje, ale to sobie będę sprawdzał potem. No, mamy trzy puszki z tej kolekcji, więc <clears throat> jest Black, no to jest spoko. Blacków też tam za dużo nie mam, ale oczywiście pewnie trafię tego, którego mam. Coś mocno mi się wydaje, że Aguero właśnie mam. No ale dobra. Osimhen i Man of the Match, nie będę narzekać. To tu. Te limitki dam tu. Czekajcie, bo mój królik wskoczył chyba na stół, wiecie. I może być lipa z kartami. Zgadza się. Dużo się nie pomyliłem. Przepraszam was. No, oczywiście, jakby inaczej autosa nie ma. Ale jest piękny Lewandowski. No ładne, ładne są te karty. O, to nie można powiedzieć, te limitki piękne wyszły. <clears throat> Ale zobaczymy, co tu będzie. Jest jakaś energy. Energy, proszę, żeby to był. No okej, mam. Kane'a mam. To pamiętam. Martinez i brąz. Akurat Kane'a właśnie mam. Ale dobra. Mi bardziej chodziło o te limitki, bo z tych braków ja wiem, jak to zazwyczaj wygląda, że właśnie się trafia wszystko to, co się ma. No. Faraszfelię też mam. Może przelecimy tak dokładniej, żeby nie ominąć żadnego autosa, którego... O, fajny Yamal. Mero. No i ostatnia puszka, polecimy sobie z nią. Aha, tu one są nawet... Zobaczcie, one są tu po prostu razem wsadzone. Ale jest, mamy proelitkę, proelitka, proelitka, piękne. Trzy karty Limited Edition.
Nazario, oh yeah. No to jest akurat fajna, fajna karta. Mega fajnie, że wpadł. Declan Rice, Luuk de Jong, Nico Gonzalez. No to fajnie, no to tu akurat w ostatnim oddało, bo <clears throat> Nazario na pewno nie miałem proelitki, więc spoko. Chyba nie miałem żadnej proelitki wtedy, jak pamiętacie, jak otwierałem. <clears throat> Więc spoko. No i co, taki odcineczek, mówię, to puszki uzupełniające bardziej te limitki. Może coś tam z braków wpadło, to by zawsze będzie spoko. No i co, ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. Zapraszam was na grupę na Facebooku, no i co? Życzę wam miłego dzionka, wieczoru, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, dajcie znać, co wy zbieracie i jak wam idzie. Siemaneczko i cześć.